Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną jest Karol i, i Delfi, który, który nie mówi niestety, bo nie ma mikrofonu, ale, ale może będzie miał. E, powiedzcie, po, e, powiedz, powiedz Karol, ile, ile, ile widzowie mają zostawić łapkę? Ile łapek mają zostawić? Mm, może, może tak dziesięć. I, i, i subskrybujcie mój kanał i dwanaście, żeby nie przegapić żadnego, żadnego odcinka. A my teraz lecimy. Ktoś mnie teraz chce do nas dołączyć. Ale no niestety. Jak nie chciał, no to nie. Mhm. Dosłownie. To jest taki specjal, jak obiecywałem. Niedługo się kończy już sezon i, wie, i wiecie. Mhm. Może drugi top model. No. I, i... Mm, Ale, ale pytanie jest, czy będzie fundament. No. Dosłownie. Ja, ja kupię na sam początek karnet bojowy, więc... Więc sus. Mam nową emotkę. Obczajcie ją. Dosłownie taka emotka. E, Szymon Gamer. E, tego, e, e, jakby co, to duże sy, a małe g. G gamer, no to po angielsku, czyli gamer. Tak zwaną. I mam twarz, i mam twarz taką okularami. Okej? Więc już dawaj gotowość. Ten nie daje gotowości. Dawaj go. E, e, takie okulary i ten taki clown z Madnessa Kombata. Co to tam? E, e, to ma takie okulary z Mad i jest taki clown tryki, taki zombie z Madnessa Kombata. Mhm. Sp- e, osobno, jakby co.
Szymon Gamer. Małe S, a duże G. Nie, raczej, raczej duże S i małe G. Ale, ale osobno. E, tak. Z F N F. <laughs> Teraz on włączył odcinek. Bój. Okej, okej. Mm, no, okej, wcho- e, wchodź, wchodzimy na top model. Mhm. Mhm. Jakie, jakie kategorie? Okej. Podzielimy na dwie rundy, po, bo jak wiem, no to ma być dłużej, więc <clears throat> e, byle jakie, tak? Mhm. No to ustawię. Okej, taki sk- oto skin. Akurat, akurat wiadomo, co nie z pakietu. I w sumie. A ja? Nie, dopiero jak będzie się mieć tysiąc subskrypcji. Tak? A to ciekawe. A tak mi koledzy mówili. Łe! Ej, mam, ej, coś mi się nie zadziałało. Chyba. Ej, ej! Aha, miałem coś bogunego, z bagun takie lagi. Ej, to ja. E, e, to jest, to jest taki pomocnik robota. Mhm. Powiecie, bo jeszcze tak się dostaje tak obrażenia, to takie tracenie punktów, prawda? I on... A, a on, a on nie ma niestety żadnego skina, więc niestety jest bambikiem. Biednym bambikiem. Zostawcie dla niego łapkę, żeby, żeby było, żeby, żeby miał dużo te fałdolcy. O. Mhm. O. Mhm. Dos, ale, ale potem dostanie się bana.
E, e, jedna łapka to jest, to jest dla niego sto pięćdziesiąt fałdolcy. Więc, więc please, please zostawiajcie. A, a, na, a, a, wy, a wy nasy, jak, jak zostawicie jeszcze subskrypcję, no to on dostanie aż trzysta fałdolcy. Więc dawajcie, a jeszcze dzwoneczek, no to dostanie tysiąc fałdolcy. Mhm. E, e, jak, jak zostawię mu łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, no to dostanie tysiąc. E, no okej. No okej. Tak ustawmy. E, chwila, szukam. O, takie. Come start. No. Tak. <laughs> E, najpierw... Chwila. No. <laughs> Ale tak nie oznacza, że ja to przegrałem. Jak ja przegram, no to, no to ja będę prowadził. No przestań, ja lubię gruty. Nie. Patrzę coś. Czekaj. Tutaj, czekaj, szukam grafi... No ja szukam graffiti. Spokojnie. E, zaraz ci powiem. Czekaj. Czekaj. Ja robię. E, wiesz, wiesz co to oznacza? Że on widzi, że raz widzi wpadającą gwiazdę i życzy, żeby miał miliard, żeby miał ty, dziesięć tysięcy fałdolcy. Niech pomyśli.
Coś jest... E, mam, e, e, takiego skina wybrałem. E, ton, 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 ja, ja, ja byłem z tobą. E, nie wiem, ej, ej, mamy, ej, Delfin, mam plan. Uciekniemy. Uciekniemy z tego top modelu. Uciekniemy z top modelu. Launchpadem musimy uciec. Uciek. No cóż, zniszczę tego launchpada. Głupku. Głupku z ciebie. Nic. Tak. Co to? To jest bardzo dziwne. Co to jest? Tutaj naprawię. Niech pomyślę, będziemy się byli, tak? No weź! Ja miałem mało H P!
Mhm. Ale ja... A ja będę prowadził? Ja wiem. A my się będziemy bawili, Szymon mówi. Tak, gdyby było jasne, bo jestem Szymon, więc co? Trzeba, trzeba słuchać polecenia. A jak, a jak będzie Simon mówi, a jak będzie Simon mówi poru, porusz się, no to, no to masz tego nie robić. Wrócić do centrum. Okej, wracamy do centrum. Wracamy do centrum. Bo on niepotrzebnie to dał. Mhm. Wiem, nie wchodzę. Ciekawe, czy będzie jeszcze dłuższy. A to usunąć Simon mówi? Aha. A masz jakieś bronie dla mnie? Okej. Okay. Ja tylko, ja tylko będę chciał Skara i Spaza. Co? Ej, no bije to. Ale fajne. Co się stało? Tak? Okej, ja też idę. Hmm. Mhm. A dasz mi uprawnienie, to ja ci pomogę. Ale ci naprawdę, ja ci pomogę. No wchodź. <clears throat> Jeszcze bronie dla mnie mają być. Okej. To ja sobie się zamieniam demona.
Zobacz, jak ja wygląda. Boi się mnie? Boi się mnie? Mhm. A widziałeś kiedyś, jak, jak taki gość jechałby na takim łaziku? On opuścił! Kreatywa. Ja go nie widzę. Czekaj. Ej, on go nie ma. Chwila. Okej, zaproś. Jak nie będzie chciał, no to, no to będziemy musieli kończyć. Jak? Nic. A ja mam wrócić. Bo nie ma. O, e, opos- odpuścił ekipę. E, no ja widziałem i widziałem sobie tylko mój profil i twój. Co? Ty go wywaliłeś? Aha. Widać, że są dwa osoby. Mhm. Ja sobie, ja sobie, sobie latam sobie. Bo ja nag- bo ty jesteś na YouTube, bo ty jesteś nagrywany. Naprawdę. No i jesteś, i jesteś, i teraz, i teraz jesteś nagrywany. No, jedenaście czy dwanaście, tak, aha, jedenaście, no okej. Mhm. Ja sobie latam sobie. Mhm.
No ja prowadzę. Jej. Czekaj. Ja. Ja? Okej, zmieniamy na drugą. Ale to tak już długo trwa. Bo na następnym odcinku. Widzowie, jeśli chcecie codziennie, żeby ciągle wlatywały moje odcinki na YouTubie, no to musicie zostawić jakieś dziesięć łapek. Mhm. Nie, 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 może, może tak. E, pięć łapek do góry. Pompon chce, żebyście zostawili do, do dół. Okej. No się napić Jack Jacka, tak? Ja piję Jack Jacka. Nie, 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 nie. Pink. Okej, ustawiajcie się. Zaczynamy. Simon mówi, cho- idźcie, idźcie do tego budynku. Simon mówi bez ruchu. Nie. <laughs> Dlaczego? No Simon mówi, a on tego nie zrobił. Okej. Simon mówi, tańczcie kukurega. Albo nie, tańczcie default dance.
Masz! Każdy ma na sam początek. No właśnie. O to, to. Nie, chodzi o... Chodzi... No. Tak. O to. Masz na to pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec. Dostajesz tylko to. O... Zmień drużynę. Okej. On, on leci. Okej. Szymon mówi. Róbcie, róbcie, róbcie co chcecie. Na górze. Ej, bo za chwilkę dostaniesz. Dzisiaj, dzisiaj wygrał Karol! Gratuluję ci! <laughs> O, mnie zabił. Jeśli wam się podoba taki filmik, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Ja się z wami żegnam. Mhm. I subskrypcję i dzwoneczek. Nieprawda, on kłamie! Oszust. Z... Nie. Ale, ale, ale to już powinno się skończyć. Okej. Albo nie.